Wynoście się stąd i zostawcie klucze w kuchni, inaczej pożałujecie tego.
Co to jest?
Stary, chyba...
Groźnie wyglądające dokumenty.
Chyba. Nie założyłem ich wcześniej.
Jak to drzwi nie zauważyłeś?
No, nie wchodziłem tutaj wcześniej, no.
Co? Tutaj jest szafa zamknięta na klucz, nie?
Cześć córeczko, tutaj mama i tata. Mamy nadzieję, że znajdziesz ten list i doprowadzi cię on do skarbu.
Ej, to jest ten gość, zobacz.
No co ty tu robisz? Ej, stary! Co to jest?
Uuu! Uciekajcie! A, co to było?
Co to jest? Co to jest?
Ej, dziewczyny, do domu, do domu, do domu!
Do domu, chowajcie!
Co jest? Co to było? Stary!
Nie mam pojęcia!
On miał... Co to...
On miał ze 2 metry.
A!
A, co ty robisz tutaj?
Ty kim jesteś?
No mieliśmy obrobić chatę. Ale jak są tu potwory, to ja tu pierdolę.
Co? O co chodzi?
Czyli to był jeden z włamywaczy, ten, którego widzieliśmy, czyli on i jego wspólnik nie mają z tym nic wspólnego, nagle pojawił się potwór. O co w tym chodzi? O co chodzi w tej sprawie, stary?
O to w tym chodzi, że mamy prawdziwego potwora! Musimy iść do środka, bo chyba Wiktor z dziewczynami tam pobiegli.
No.
No i przegadać sprawę i zobaczyć, czy jest potwór tam dalej. Nie? Z okna myślę, że będzie go widać.
Ej, no, dokładnie. Tak.
Dobra, biorę to ma...
Co z tym typem? Poszedł? Poszedł.
Nie, poszedł se w ogóle, o co chodzi?
Dawajcie, dawajcie do salonu! Co to? Miłosz! Co ty tu robisz?
Co się dzieje?
A no tak, bo wysłaliśmy Miłoszowi SMS-a, żeby przyjechał i stary przyjechałeś.
Ja herbatę zrobiłem.
Mordo! Stary, tam był potwór, nie? Ogólnie, stary, sprawa jest... Nie, stary, nie śmiej się, sprawa jest posrana.
Stary, stary, ty wyglądasz jak potwór po prostu, jak się o tym gadasz.
Stary, cały czas pada. Ogólnie Sylwii, stary, wyjechali jej rodzice, przyjechały dziewczyny na melanż i stary, ale stary, byli włamywacze.
No to zarąbiście, no to właśnie...
Normalnie ich podsłuchaliśmy.
To nie jest nic śmiesznego, to jest poważna sprawa.
Naprawdę.
Ale mordo, my tych włamywaczy znaleźliśmy i stary, jeden był tu, już go mieliśmy, ale stary, nagle za rogu wyszedł jakiś ogromny potwór, nie?
Ej, co jest grane?
Widzieliście to? Widzieliście to?
No jak to przeoczyć?
Patrzcie, co mam!
Przecież to było gigantyczne!
Przecież to jest ta maska tego gościa.
O, Miłosz, siema.
Tak, sąsiad się przyznał, że to on. Chciał skarbu, ale on nie wie, co to za potwór.
Czyli to był sąsiad? Co jest?
To jest prawdziwy potwór w tym momencie.
Tak, no, tak.
Kurna. Stary.
On powiedział, że wspólnikiem miał, że ze wspólnikiem miał obrobić chatę, ale jak jest tutaj jakaś dziwna bestia, no to stąd spada.
O kurna.
Dobra, niczego nie ma na dworze.
Na pewno?
Ej, ostatni raz przyjechałem do was na melanż, nie?
Weźmy, sprawdźmy.
Ostatni raz.
Miłosz, nie ma teraz czasu na to, nie?
Jest melanż, człowiek. Dobra, moja propozycja jest taka.
Tu jest czysto.
Wszyscy idziemy na dół i się chowamy na dole póki co.
Tak.
Jak usłyszymy jakiś szmer, to wzywamy policję.
Dobra. Na dole?
Nie, nie wzywamy policji, oni tu nie przyjadą.
Straż miejską jakieś. Dawaj, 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 dawaj.
Ej, co to jest za miejsce w ogóle? Co jest?
No, tylko Ernest tu był.
Byliście? Byliśmy tu.
Nie byliśmy tu. Fajnie.
Czemu nam nie powiedzieliście? Czemu my tutaj nie siedzimy cały czas?
A jest tu jakieś bezpieczne miejsce tu, stary? Nie wiem, jakieś...
Właśnie. Tu coś jest?
Zobacz w tym pokoju.
Może mają jakiś schron w tej chacie.
Ej, nie!
Tam jest pralnia.
Chłopaki! Najlepsza kampa ogólnie jest tutaj.
No, byliśmy tam jest sauna!
Tutaj jest... Aha.
No to dawajcie tam, dawajcie do sauny.
Dobra, no to lecimy. Dawaj.
Dobra, ja pierwszy.
No to chodźcie, idziemy.
Dobra, no. Patrzcie, tutaj jest taka miejscowa ogólnie. Jest mega zajebista.
Co to jest? Uciekajcie!
Dawajcie, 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 dawaj, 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 dawaj!
Góra, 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 góra!
Wiktor! Wiktor! Co to jest, stary? Nie mam pojęcia. Myślisz, wyszedł już? Nic nie słyszę.
Nie wiem, no jak wyszedł, jak on taki wielki jest?
Pokaż kamerę. O nie! On tu jest! On tu jest, stary! Ładuj się, ładuj.
Ja pierdykam, chowaj się. Dawaj, się chowam za łóżko.
Stary, co to było? To jest jakiś kurde potwór powalony.
Kurde, wiecie, co to jest, co my w ogóle robimy, stary? Te sprawy już zaszły za daleko.
O kurde. Dobra, chyba poszedł. Jest dobrze.
Słyszysz? Idzie na dół.
Aha.
Idzie na dół teraz.
Dobra, musimy poczekać, aż wyjdzie z tego domu. Co to do cholery było w ogóle?
Zobacz z tamtej strony, zobacz z tamtej strony.
Wychodzi, wychodzi.
Poszedł, poszedł, poszedł.
Poszedł.
Zipek!
Co jest?
Poszedł, stary, wyszedł.
Tak?
Wyszedł, stary, serio.
Co jest grane?
Ej, dobra.
Jaka chora akcja.
Ja pierdzielę.
Dziewczyny, jest już czysto, dawajcie.
Co to było?
Co ci jest?
Co to było? Nie wiem, stary, nigdy nie widziałem czegoś takiego.
Ja się teraz poważnie.
O! Gdzie dziewczyny?
Są, jest okej.
A, okej. Co robimy? Teraz to już nie wiem. Totalnie.
No stary, wyszedł, nie?
Ej, to się nie skończy, dopóki nie znajdziemy skarbu.
Stary. Tak, no.
To też mi się tak wydaje.
Musimy znaleźć go przed nim, stary.
No, zdecydowanie.
W sensie może jest wielki, straszny, ale myślę, że my możemy być zawsze szybsi,
No.
Wiesz, że może być tak, że on nawet nie idzie po skarb.
nie?
Tak, no.
Ale to skąd by się tutaj wziął, stary?
Wiesz, że to może być po prostu pod... Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, proponuję, że po prostu jedziemy po ten skarb.
No.
My w trójkę, Danon i jeszcze jedno miejsce jest z Sylwią, bo to twój skarb, tak?
I... Tak, potrzebujemy cię, no.
No tak.
Zdecydowanie.
No. Musimy tam być jak najszybciej.
Dobra, to ja tutaj zostanę, będę pilnował chaty.
Ty zostań z dziewczynami, tak.
Tak, to zostań z dziewczynami.
Dobrze.
A my lecimy, co? Nie ma na co czekać.
No, let's go.
Let's go, let's
Dawajcie.
Tak.
go, let's go, let's go.
Akcja!
Dobra.
Dobra, ziomale, jak ta mapa pokazywała? Gdzie tam się jechało?
Właśnie, Ernest, pokaż tę mapę.
Dobra, już ją wyciągam, czekajcie. Powinienem mieć fotę nadal? Dobra.
Powinniśmy kupić większy samochód, panowie.
O.
Składowóz, nie?
Dobra, ogólnie z chaty.
Tiskładowóz, no. W prawo czy w lewo?
Okej. No tu wygląda tak, jakbyś miał jechać w prawo.
Dobra, jedziemy w prawo.
Tak, no.
Ernest, jedziemy tą drogą, no z 20 minut. To pokazywało kilometr. <laughs> Ewidentnie to nie jest tu, stary.
No stary, nie wiem, w takim razie musimy zawrócić.
Ale jak zawrócić?
Czekaj.
Przecież mówiliście jechać prosto.
Ej, dobra! Nie skminiliśmy jednej rzeczy, to jest naprzeciwko jakiegoś mostu, ziom.
Ej, i samochód tu robi. Co robi tu samochód?
Ej, właśnie, przecież to są ludzie.
Stary, widziałeś? On miał kominiarkę.
Nie widziałem.
On miał kominiarkę, stary.
Co?
Serio?
Stary, ja
Ej, ale przecież ten sąsiad już uciekł.
Stary, to kto jeździ teraz w kominiarce na...
Może to była podpucha, że on uciekł, stary, nie?
Co jest grane?
Ale...
Dobra, goń go!
Może udawał dlatego, że miał
Chłopaki,
Goń go,
mapę.
ale ich było kilku, przecież nie pamiętacie, no co jest?
stary!
Okej, dobra.
I lecę za nim.
Dawaj, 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 dawaj!
Dobra, tam pojechał.
Dzida, dzida, dzida!
Widzę, widzę, widzę.
Musimy złapać albo go, albo, stary, znaleźć most.
Jaki most?
No to jest naprzeciwko mostu, jest na mapie, wcześniej tego nie zauważyliśmy.
Stary! Gdzie teraz? Gdzie teraz? Dobra, chłopaki.
Ej, wjechał w tą uliczkę.
No.
Jakaś uliczka tu jest?
Czemu on tędy jedzie?
Patrz, widać go.
Czy on wie czegoś, czego my nie wiemy?
Stary, ale on nie... Czekaj, zgaszę światła. O! Tylko teraz to nic nie widzę, stary, jak jedzie.
Zarąbiście, stary.
Mordo, jak zgasiłeś światło, myślę, że prędzej skmini, że go śledzimy.
Co jest?
Ej, co jest?
Ej, co?
O!
Ej, o!
O! Chłopaki!
Ej, co to było?
Podjeżdżaj, podjeżdżaj!
To wygląda, jakby on zemdlał za
Podjeżdżaj szybko!
Stary,
kierownicą.
Ej, przywalić coś.
wjeżdżamy w chłopa, dawaj. Wszyscy dzida,
Dobra.
Dobra, ej, trzeba mu pomóc sprawdzić, co jest grane.
dzida. Awaryjne ma. Wszyscy dzida.
Co się stało? Ej!
Ty z tamtej, ja z tej. Co to jest?
Ej, wszystko okej? Wszystko w porządku?
Kurde stary, ale mnie zarzuciło, człowieku.
Ja pierdzielę. Nic się nie stało?
Dzięki, że mi pomagacie.
Co jest?
Ty, to wy!
Jacy wy? Ej, zaraz,
Zipek!
To wy!
jacy wy?
Zipek, patrz na to! To jest ten gość!
Co?
Ej, chłopaki, to są szczudła!
Zaraz, stop, stop!
Tu są szczudła?
W bagażniku były szczudła, co jest?
Czyli to ty?
Tak, to ja. Chciałem wykurzyć swojego wspólnika. Myślałem, że mi się to uda.
Co?
Stary, czyli to wszystko teraz masę.
O co tu chodzi?
On chciał wykiwać tego gościa. Ten pierwszy gość myślał, że pracują razem, a on go chciał wykiwać, dlatego go wystraszył.
Nie, no nie można tak robić. W ogóle o co chodzi? Skąd ty w ogóle wiesz o skarbie?
No przecież ja się znam ze starym Sylwii.
Jak to?
Moim tato? Ty chyba sobie jaja, człowieku, robisz.
Co? O co tutaj chodzi? Chwila. Czyli to jest były przyjaciel To jest były przyjaciel twoich rodziców, który chce ich teraz okraść.
To jest, <laughs> nie, ja go nie znam.
A co się stało z jej rodzicami? Serio są na wyjeździe, czy to tylko przykrywka?
Zrobiłeś im coś?
Nie, no co ty? Ja kiedyś się zczaiłem, że oni mają wyjeżdżać do Egiptu i dlatego wtedy chciałem oszukać tego skarbu.
Jesteś nienormalny, człowieku.
On, stary, wiedział o skarbie.
Jesteś nienormalny.
Dobra, czemu on się przyznał do tego na kamerze?
Stary, no spanikował, nie? Ale chłopaki, czyli teraz skarb jest bezpieczny.
Dobra.
Nie, teraz skarb jest do wydobycia przez nas.
Okej, czyli co robimy? Właśnie, idziemy szukać skarbu, a ty masz za nami nie jechać.
Ty tutaj zostajesz, to jest mój dom, mój skarb i jakby co ty sobie w ogóle wyobrażasz?
Back off, man.
Już się nie będziesz przyjaźnił z moim tatą, przekażę jemu wszystko.
Dobra.
Skupmy się na najważniejszym, dlatego że ich może być więcej, oni się próbują oszukać, ktoś będzie szukał tego skarbu i zaraz Sylwia zostanie z niczym, więc teraz jesteśmy najprawdopodobniej blisko, skoro jechał w tą stronę.
No. No, no. Bo on jechał w stronę skarbu, na pewno.
Więc idziemy znaleźć tą rzeczkę, zresztą ja nawet słyszę, że gdzieś płynie woda.
Poczekaj, poczekaj, niech sobie najpierw odjedzie. Jeszcze nas usłyszy i wiesz, i nie, stąd nie pojedzie.
No, dokładnie.
Nie usłyszysz. Ogólnie...
Chociaż teraz mamy dowody na niego, on nie może już nic zrobić.
Zakopał się ty! Zakopał się!
No.
Zakopał się ty!
Co ty gadasz? Co za młot.
Ogólnie Sylwia, nie wiem, zostawiamy ją w samochodzie, stary.
Nie no, Sylwia idzie z nami.
Nie no, idziemy wszyscy razem, wydobywamy to, zobaczymy, co ukryli twoi rodzice.
Dobra, dobra.
Właśnie.
Let's go.
Chłopaki, poczekajcie! Wezmę jeszcze łopatę i wykrywacz metalu! Zawsze go mamy na takie okazje.
Patrzcie, tutaj jest jakaś ścieżka, nie?
Ale to będzie już gdzieś tu?
Tam jest mostek.
Ale tam jest taki dół, stary.
Stary, no to... Myślisz, żeby to zakopali w łatwo dostępnym miejscu? Chodźcie. Zipek, włączaj ten wykrywacz.
Dobra.
Dawaj, idziemy. Dawaj, chodź z nami.
Chłopaki, jak coś nie je, ja tutaj zostanę, dobra? Idźcie sami.
Czemu?
No bo nie dam rady tam wejść.
Dama w opałach, stary, nie?
No buty ma takie, że szkoda by było, nie? Chodzimy.
Dobra, idziemy, to niech ten.
Dobra, let's go. To poczekaj tu, jak coś to krzycz.
Jak coś, to krzycz!
Ej, to wygląda miejsce, gdzie jest dużo bobrów, nie?
Dobra, stajcie tu z tym, nie?
Dawaj, stary, pójdź dzipka, bo on ma wykrywacz metalu.
Żebym mógł pochodzić.
I co, chłopaki, jest coś u was?
Nic tu nie ma, stary!
U mnie, stary, ja się boję, że uderzę bobra tą łopatą, nie?
Bobra?
Nic tu nie ma!
Stary, Dano, tutaj... Ty masz ten wykrywacz, nic nie pika? Ernest!
Się pika, jak słyszysz, ale nie pika, że coś jest.
Ja nawet nie mam ani łopaty, ani wykrywacza. Czego wy ode mnie oczekujecie?
Ernest, ale na pewno to jest tu, ty masz mapę, stary.
Dobra, ja bym wracał. O kurde, prawie się wywaliłem.
Chodźcie w drugą stronę.
Ja bym wracał, bo to nie jest ta strona. Może po drugiej...
Au, au! O kurna, a się wywaliłem.
Ej, ty...
Stary! Co?
Co to jest?
Poczekaj. Pa, skrzynia!
Ty, tu coś jest zakopane. Dawaj, odkopuj!
Myślicie, że to może być to?
Stary.
Tak słabo ukryte?
Stary.
Uuu.
Stary, jeżeli to nie jest skarb, to ja nie wiem, co nazywamy skarbem.
Dawaj, bierzcie to.
Ernest, dawaj z drugiej strony. O kurde, jakie to jest ciężkie.
Nice.
Okej. No skrzynia, nie?
Ej, coś tam.
Wątpię, żeby były inne skrzynie tutaj.
Stary, wracamy na chatę, otwórzmy to już tam.
Wracamy do góry.
Nie mam siły totalnie.
Dobra, chodźcie.
Let's go.
Wtedy szedłem normalnie tam i za tą górą była kolej... Ej, słuchacie mnie czy nie? No hej, opowiadam wam historię mojego życia. Weźcie ten...
Ej, słuchajcie!
Elo!
Mamy to!
Mamy!
Skarb
Udało się.
Udało się!
znaleziony!
No, zobaczymy, co jest w środku.
Co wy mówicie?
Specjalnie czekaliśmy na was.
No to otwieraj, nie?
O kurde, ale wielka chwila.
Dawaj, dawaj.
Dawaj taki werpek.
Co? Ziemia obiecana!
Co tam jest? Co tam jest?
Nie.
Ziemia obiecana? Nie.
Nie, tu nic nie ma.
Jak to?
Co?
Na pewno może złoto.
Chłopaki, ktoś był przed nami.
Ale kto?
Ja pierdzielę, nie
Tyle zachodu?
Ktoś to ukradł.
wierzę.
Przecież wszyscy są złapani, stary. Kto mógł być z tych ludzi?
Nie mam pojęcia.
Ja pierdykam.
To ktoś inny jeszcze.
Nie wierzę.
Nie, nie wierzę.
Ale się posrało.
Sylwia, nie płacz, kurde no. Chłopaki.
To my tyle dzisiaj chodziliśmy, żeby tutaj.
Daj jej 5 dych chociaż.
Stary, bo to był jej skarb rodzinny, nie?
No właśnie, nie wiem.
Jesteście pewni, że to to?
Co się robi w takiej sytuacji, chłopaki?
No właśnie, pytanie, czy to jest to?
No,
Nie wiem.
No chyba tak.
Na pewno to.
może to inny...
No, trop
Kurna, no.
Ja pierdykam, ale przewalone. Dobra, co robimy?
Chłopaki, czyli to nie jest koniec śledztwa w takim razie.
No. O stary, ja już nie mam siły na to śledztwo, ale no musimy to dokończyć.
No.
No nie możemy jej zostawić.
Dobra, Sylwia, możemy ci obiecać, że zajmiemy się tą sprawą wciąż, jakby będziemy to rozwiązywać i znajdziemy po prostu, kto ukradł ten skarb, gdzie on się znajduje, co to było i ci go zwrócimy.
I to natychmiastowo, natychmiastowo.
Dokładnie. Ogarniemy to jeszcze, ogarniemy to.